Cześć, ja jestem Maciek, dzisiaj energiczny odcinek, tak, będziemy, jest, dzisiaj jesteśmy w fajnej gierce, otóż jesteśmy w Happy Wheelsie, a więc zostaw łapkę w górę, walnij suba i walnij też w dzwoneczek, żeby nie ominęły cię żadne powiadomienia o moich filmach. Wybieramy Browse Levels, czyli wybierz sobie level, czy, czy chyba jakoś tak. Dobra, i dajemy, dawno nie grałem w Happy Wheelsa, dajemy rating oczywiście z tego miesiąca. Run Dino Run. Okej. Ale dawno w Happy Wheelsa nie grałem, więc... A! A można kliknąć? Nie można kliknąć, okej. A więc sobie skaczemy. Um, jak to się... Ła! Ale przeżyłem. I chyba nie powinienem skakać w tą stronę, tylko w drugą. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej. Zrobiłem wyśmienity unik. Teraz coś mamy wyskoczy, jak to przeskoczę, więc... O, dokładnie, tak też myślałem. No. Damy sobie takie cztery. Bo było git. Elevator, elevator Clash. O nie, o nie! Czy ja? O nie! Okej. Nie przetrwałem, więc muszę ci dać cztery. Wybacz mi. <laughs> A jeszcze raz spróbuję. Dobra, robimy, robimy tak. Do ziemi, do ziemi, do ziemi, no do ziemi! Dobra, przetrwałem, widzisz, udało się. Dałem radę. Chciałem do ziemi, do ziemi, do ziemi. Dokładnie, do ziemi jest najlepszy sposób. Dobra. Może nie będę oceniał. Nie wiem, nigdy nie oceniałem, a teraz zacząłem jakoś. Freeze wall, tak? Jeśli dobrze przeczytałem. O nie. To jest rope swing. Kocham rope swingi. Chociaż to nie jest chyba. Ała, aha, to są freeze balle, o nie. O nie, to jest coś takiego. O nie. Ja tego nie... Znaczy lubię to, ale nie potrafię tego przechodzić. O nie. Nie mam rąk. To bardzo źle. Nie, nie wydostanę się, no. No, jeszcze troszeczkę. Dobra, jeszcze raz.
Miej ręce, trzymaj ręce. Jak ma się ręce, jest lepiej, tak? Można coś złapać i czymś rzucić. Albo się złapać i wyjść z pułapki. No, dobra. Nie wiem, czy... No tak, w tamtą stronę. No. No, wy, jak wyjmie, jak wyjdą nogi, to już ma, jest to zrobione. No, i wypchnij je teraz. O nie, jeszcze tam we... O, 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 okej. No. No, no, wyszedłem, udało się. O nie. Ups. Dobra, jeszcze raz. No nie, nie, nie udało się. Uderzyłem, dobra. Teraz schodzimy. Jeszcze raz. Tam jest dużo tego. O nie, nie mam rąk, nie mam rąk. Najgorzej, najgorzej. No nie, bez rąk to się nie uda. Łapiesz to i tym rzucasz, dokładnie. Teraz odbijasz się, zlatujesz. Ustawiasz się w taki sposób, żeby odpychać te kuleczki wszystkie, dokładnie. Teraz to samo robisz z trójkącikami. Jezu, te trójkąciki są najgorsze. O. Ja, ja chyba... O. Dobra, bo serio myślałem, że... Że będę musiał przez to skakać, ale udało się, ładnie. Don't move, buddy. Okej. Ale to jest, że wyliczone co do... Co do milimetra. Interesująco. <laughs> Happy Wheels Exe has stopped working. Tak powinno być? Chyba nie. Dobra, pogo fight. A, ja jestem mistrzem pogo fightów. Ała.
Nie wyrwać, nie wyrwać, nie wyrwa, haha. Już myślałem, że... Y, nie, nie. O, nie. Dobra, to się nie uda. Okej, to było ładne nawet. No! Czy to mi się musi wbić po prostu? Czy co? Ja poprosiłem nie, ja... Ja nie chcę! Nie, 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 nie. Okej. O, no nie. Dobra, też nie, no nie może... Czy to musi mi się wbić po prostu? To jest coś takie, co nie powinno być, takie coś wystające, się boję, że sobie to wbiję gdzieś też. O, no, nie. Okej. Było blisko, żebym ja to wbił, ale udało się. I teraz ten z mieczem, z kataną. Chyba. Nie można to nazwać kataną, nie wiem. No obróć się ładnie, obróć się, no. No, dobra, nie jest źle. O, o, nie, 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 nie. No. Byś się posunął troszeczkę. Okej, dobra, teraz się musi udać. Nie! No bez jaj, no nie! No nie! Stars. Okej. O nie. Boję się. <laughs> Okej. Świetne. Ej, ktoś się postarał. dziewięćdziesiąt dziewięć procent impossible, tak? To patrz, patrz jak to robi za pierwszym razem.
Ta niemożliwe? Gdzie niemożliwe? Patrz, to będzie proste. No. My... Jakbym jeszcze przez to przeskoczył. Dobra, wiem, jaki jest na to sposób już. Wymyśliłem sobie, aby zrobić coś takiego. Teraz zrobić coś takiego. I no, możliwe, że jest niemożliwe. Harpoon to the Ocean. A. E, to było proste akurat. Spodziewałem się czegoś trudniejszego, ale jak już jesteśmy przy Harpoon Dodge, to Harpoon Dodge trzy. Okej. Żyję. Już nie żyję. O, o, w dupala dostałem. Jest źle. Czemu to tak lata krzywo? To tak nie powinno latać. Dobra. Chyba już nie żyję. Okej. Pierwszy bez żadnych uszkodzeń. To lata jakoś krzywo, nie po tej linii jak powinno. Okej. No! Niemożliwe. Battle Run bonus dwa. Plus bonus. Aha. To jest Harpoon Run też. Okej. No, było proste. Guess your character. Tam, aha, okej. Spoczko, spoczko. Velgota Batman, tak? Co?
Eee, mm, mm. Glass run. sto procent possible. <laughs> Very easy. Wystarczy skakać. Easy. Hard. Oh my god. Very hard. Hack. Very easy. Easy. Hard. Oh my god. Very hard. Hacker to... Hacker. A teraz zro-, kurde. A teraz chcę zrobić tak, jak to powinno być zrobione. Najpierw tak. Very easy. O nie. O kurde, udało się. Nie! Jeszcze raz. Very easy. Easy. Nie tym razem. Timmy, no. Chciałem podobrocić, chciałem, żebyś jeszcze sobie pożył, poleżał tu, a tu nie. A ty nie chcesz. Oh my god. Najtrudniejsze podobno, very hard. Nie, jeszcze jest haker. Jest! Udało się! osiemdziesiąt osiem procent możliwości. Ale czy to jest trudniejsze niż haker, tak? A, udało się. Very hard, że to jest po prostu niemożliwe, tak? tysiąc procent impossible. No nie, no niemożliwe, no. To ostatnie jest po prostu niemożliwe. Little Crash Survival. O nie, o nie. No i dupa. Na łeb popadłem. Na zie-, do ziemi, no nie do ziemi. Albo na nich, albo na nich, albo na nich, albo na nich. Dobra, przeżyłem, przeżyłem, ale zaraz umrę, prawda? No, już umarłem.
O tak, udało się. Żyję. Udało się, widzisz? Rainbow Stairs. Że to ma być niby trudne, tak? Chłopie, jak ja to... Jak ja to robię tak, o. Się boję, że ja to przelecę metę. To tak muszę uważać. O. Proste, że tak. Battle Land Extreme. Don't move. Ale jest podobne do tego, co już robiliśmy wcześniej. E, i to jest extreme? Czy to jest łatwe? Hit the melon. Chyba nie pykło. Ups. No. Musieliście akurat w tym miejscu stanąć. <clears throat> Nie trafiłem melona. Aż... Aż muszę sobie zapisać to. Aż muszę sobie zapisać replay pod hasłem X D. Dobra, jeszcze jedna próba. No. Trzeba tak do góry ładnie rzucić, żeby przeszło nad wszystkimi tak idealnie. Za wysoko. Ja muszę trafić w watermelona. Arbuz. No. Dobra, to mi nie wyszło chyba. O, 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 o. No nie, ja nie chcę w Timiego, tylko chcę w watermelona! Nie dostał watermelon, tylko znowu dzieciak dostał. Musi tak porządnie dostać watermelon, no. No. Teraz tam dzieciak wyrwał, ten mały. Za mocno. To da się w ogóle tak rzucić? No, ja chcę trafić bezpośrednio tego arbuza. I złap to dwoma rękami. Dobra. Czy uda mu, czy komu udało się to zrobić? Nie, bo to musi być chyba w watermelona. I no wszyscy wszyscy trafiają w dzieciaka. Chcę w watermelona. Chyba że się nie da w tego watermelona, no to wtedy...
Jeżeli będzie osoba, która trafi w to, to będzie fajnie. Jeżeli nie, no to trochę słabo. O, tutaj, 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 tutaj jest. Idealnie, że trafił. Trafił w tego watermelona. To znaczy, że ja też chcę tak zrobić. Muszę to jakoś idealnie zrobić, żeby przeciął nad nimi. Dobra, ostatnie trzy próby. Raz. Dwa, no nie, no. Dobra, teraz serio, ostatnia próba. No dupa. No nie wyszło. No troszeczkę słabo. Dobra, chyba mogę już zakończyć ten odcinek, bo jest e, dziewiętnaście minut, dwadzieścia minut już jest to odcinka, tyle wychodzi z nagrania, ile wyjdzie po zmontowaniu, nie wiem. Więc ja dziękuję wam za oglądanie, ludzie, i... i cześć. Tak ogółem.